Teraz do naszych rozwiązań wprowadzimy takie pojęcia jak zbiór i podzbiór. Najprościej będzie to wyjaśnić na rysuneczkach. Wy też możecie je sobie przerysować. Otóż w ten sposób oznaczam sobie zbiór. Niech to będzie zbiór A. Następnie w tym zbiorze znajduje się w całości inny zbiór i powiedzmy, niech to będzie zbiór X. I teraz tak, jeśli wszystkie elementy zbioru X zawierają się w elementach zbioru A, to mówimy, że zbiór X jest podzbiorem zbioru A, co możemy zapisać w taki sposób, że X jest podzbiorem zbioru A. No to przejdźmy może do konkretnego przykładu. Otóż w pierwszym przykładzie wiemy, że zbiór A jest to zbiór jednoelementowy składający się tylko z małej litery A. No i teraz poszukajmy takiego zbioru X, który będzie podzbiorem zbioru A. Otóż zawsze zaczynamy od tego, że dowolnym podzbiorem innego zbioru jest zbiór pusty. W ten sposób go oznaczamy, takie kółeczko przekreślone. Zbiór pusty po prostu wygląda w ten sposób jak na rysunku, czyli w zbiorze X nie mamy żadnego elementu, natomiast w zbiorze A jest ta mała literka A. Ok? Możemy mieć też drugi przypadek, kiedy ta mała litera A jest tak jakby wspólnym elementem dla tych dwóch zbiorów. Czyli widzimy, że wszystkie elementy zbioru X stają się elementami zbioru A. I wtedy mówimy, że zbiór X jest podzbiorem zbioru A. Więc to jest drugi przypadek, że X może być równy i tutaj wpisujemy ten element.